Trzeba coś wynieść z tej lekcji, tak? Rozalia nie brała czynnego udziału w tym jakże świetnym doświadczeniu, więc postanowiłem jej trochę pomóc. Gdzie ona ma plecak?
Tu.
Tu.
Czemu wyszłaś?
Żygałam.
Co?
Pożygałam się.
Żygałaś?
Jeszcze mnie gonił Grek z tym g***.
Mateusz zrobił coś bardzo głupiego. I muszę ci o tym powiedzieć.
Nie chcę tego słuchać.
To jest bardzo głupie, co zrobił. Ja się z tym nie zgadzam, wsadził ci serce do plecaka.
Chyba żartujesz.
Nie.
Zabiję go po prostu.
Łysy, zostałeś wystrzelany.
Kto mnie sprzedał? Kto mnie sprzedał?
Nie, ja tam mam myszkę do komputera. Nie!
Jak to się stało, ze, ze wszystkich plecaków w klasie akurat trafiłem na plecak Melki, a nie Rozalii?
Powiedziałem ci o tym, bo wiem, że to była przeginka. Możemy...
No to, ale dlaczego go nie powstrzymałeś? Byliście tam wszyscy.
No zobaczyłem to, przyszedłem ci powiedzieć, wychodziłem z klasy, no.
Super.
Przynajmniej ci powiedziałem, jeszcze jestem ten zły?
Najpierw mnie z tym goniłeś, więc no dobry też nie jesteś.
Boże, go, gonienie to było zabawa, ale w życiu bym ci nie wsa...
Dla kogo to było zabawne, Greg?
W życiu bym nie wyciągnął z lekcji serca i wsadził ci tam.
Bo dla mnie na przykład nie.
I ci powiedziałem, ty, sorry, przepraszam, że ci powiedziałem.
Nie, to dobrze wiesz, że nie o to chodzi.
Nie, łaziłabyś z tym, gdybym ci nie powiedział, więc...
Nie, nie łaziłabym.
Łaziłabyś, bo nawet byś nie wiedziała.
No to dobrze, no bohater.